Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na losowaniu Pucharu Polski Kobiet na szczeblu wojewódzkim. Ze mną jest prezes Wielkopolskiego Związku Piłki Nożnej, pan Paweł Wojtala.
Dzień dobry.
I żeby tutaj bez, żeby nie przedłużać, przejdziemy do losowania. Jeszcze tylko króte, krótko na temat zespołów, które zgłosiły się do tegorocznej edycji, do pierwszego etapu Pucharu Polski. Mamy w misie osiem kul, dwa wolne losy, sześć zespołów, przedstawiciele Lokum trzeciej ligi Słupczanka Słupca oraz przedstawiciele czwartej ligi Grom Wolsztyn, Jarota Jarocin, Lech U M dwa Poznań, Lipno Stęszew oraz M K S Kania Gostyń. Przejdźmy zatem do losowania.
Lipno Stęszew.
Lipno Stęszew, przedstawiciel czwartej ligi, jeden z półfinalistów ubiegłorocznej edycji Pucharu Polski na naszym szczeblu.
Grom Wolsztyn.
Oraz Grom Wolsztyn, też tutaj klub, który jest znany z występów w czwartej lidze. Wiemy już, że te zespoły przystąpią do rywalizacji od ćwierćfinału, który odbędzie się zapewne w weekend dwudziestego szóstego dwudziestego siódmego sierpnia.
Jarota Jarocin.
Jarota Jarocin, kolejny z przedstawicieli czwartej ligi, który zapewne będzie chciał w tym sezonie nieco namieszać.
Wolny los.
I już wiemy, że Jarota Jarocin przystąpi do rywalizacji dopiero od półfinału, który zaplanowany jest na środę szóstego września.
I znowu ktoś z wolnym losem.
Zobaczymy, kto będzie szczęśliwcem tym razem, chociaż zważywszy pewnie tutaj na, na układ terminarzu, pewnie już tutaj będą poszukiwania sparring partnera na ten termin.
M K S Kania Gostyń.
M K S Kania Gostyń, czyli kolejny z naszych czwartoligowców. I ostatnia para w dzisiejszym losowaniu.
Lech U A M dwa Poznań.
Czyli mamy tutaj rezerwy pierwszoligowego Lecha Poznań U A M. Myślę, że zespół, który z pewnością doda też kolorytu całej czwartej lidze i już chyba można się domyślić, kto tutaj będzie rywalem.
K K P Słupczanka Słupca.
I zważywszy na też układ czwartej ligi w poprzednim sezonie, co prawda Lech, rezerwy Lecha, nowy twór, jednak wiemy, że tutaj będą czerpać z zasobów U A M-u, także myślę, że spotkanie jak najbardziej interesujące. Zatem przypomnijmy terminy Pucharu Polski, pierwszego etapu Pucharu Polski w tym sezonie. Jeśli chodzi o spotkanie z udziałem Słupczanki Słupcy, tutaj mamy do czynienia z dwudziestego trzeciego sierpnia, z uwagi po prostu na wcześniej rozpoczynające się rozgrywki lokum trzeciej ligi. Pozostałe zespoły, które zaczynają od ćwierćfinałów, do rywalizacji przystąpią w weekend dwudziestego szóstego dwudziestego siódmego sierpnia, a finał zaplanowano na środę dwudziestego września. Panie prezesie, dziękuję za bardzo sprawne przeprowadzenie losowania i oczywiście życzymy wszystkim zespołom powodzenia.
Wszystkim powodzenia, wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Dziękuję.